Generalnie jestem w szoku, <laughs> ponieważ jestem w Pułtusku dopiero trzeci raz, ale jeśli chodzi o amfiteatr i koncerty, po raz pierwszy. Także jestem zachwycona, bardzo mi się podoba. Organizacja jest kapitalna. No i w ogóle to jestem szczęśliwa, bo dostałam taką niespodziankę, że spodziewałabym się nie wiem czego, ale to, że dostanę tak wspaniałe prezenty i to jeszcze tu, w Pułtusku, to było największe moje szczęście też.
A ostatnim razem, kiedy była Pani w Pułtusku, z jakiej okazji? Też na festiwalu Krzysztofa Klenczona?
Nie, nie, to jeszcze było za życia mojej mamy. Bo to tak naprawdę Pułtusk jest miastem mojej mamy, bo mama tutaj bardzo długo mieszkała, od lat dziecięcych. I zawsze chciałam zobaczyć te mamy, bo zawsze opowiadała o tym rynku takim oryginalnym. I z mężem kiedyś, bez mamy co prawda, przyjechaliśmy tutaj, bo jechaliśmy do Warszawy. Mówimy, a przejedziemy, zobaczymy. Kościół, bo tutaj brali rodzice ślub, tutaj chrzczony był Krzysztof w Pułtusku, także jest to historia też mojej rodziny. Ja co prawda jestem już urodzona na Mazurach, no ale jest to historia mojej rodziny.
Czyli w taki sposób czcimy pamięć Krzysztofa. Jesteście Państwo...
No właśnie. I to jest dla mnie novum od wielu lat, że Pułtusk pamięta. To jest coś, czego nie dożył niestety mój brat, a byłby na pewno szczęśliwy i zadowolony. Nie był to długi okres jego pobytu, ale jednak tu przyszedł na świat, jakby nie było, co jest ważne. No i się cieszę, że Pułtusk się szczyci, że ma takiego rodowitego Klenczona.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję.
Rozmawiamy z panem posłem ziemi pułtuskiej Henrykiem Kowalczykiem oraz z panem Markiem Chraniukiem, prezesem PKP Intercity. Panowie byli w jury, wybierali tutaj laureatów do konkursu. Poziom był bardzo wysoki.
O, poziom zdecydowanie wysoki. Osoby, które dostały nagrody. Długa dyskusja jury zresztą się w ogóle odbywała na temat pierwszej nagrody. Rzeczywiście pełny profesjonalizm, nie? A wydawać by się mogło, że to tylko amatorzy. Więc faktycznie poziom znakomity.
Zgadzam się z panem posłem, bardzo wysoki poziom. Trzeba powiedzieć, że przygotowani skorzystali jak najbardziej z doświadczenia Klenczona, więc wierzę w to, że ich kariera potoczy się podobnie.
Kiedy cię rano widzę na swej drodze, mam dobry dzień. Nawet już nocą na tę drogę wchodzę po dobry dzień. Wtedy, gdy uśmiech dajesz na spotkanie, mam dobry dzień. Ja i ty dobrze wiemy, co się stanie w nasz dobry dzień.
Wszyscy wiedzą, że jesteś jedną z tych najmilszych i na medal. Ale kto by zgadł, kto by na to wpadł, na mych uczuć tajny ślad. Nikt na świecie nie wie, że się kocham w Ewie. Nikt na świecie nie wie, nikt.
Smutne oczy, piękne oczy, smutne usta bez uśmiechu. Widzę co dzień ją z daleka, stoi w oknie aż do zmierzchu. Anna Maria.
Gdy kiedyś znów zawołam cię, zawołam cię z daleka, odpowie mi gasnący dzień, że dawno już nie czekasz na.
Jesień, liść ostatni już spadł. Jesień, deszcz zmył butów twych ślad. Jesień idzie ku mnie przez park. Wczoraj minął miesiąc jak list, przyniósł mi listonosz, a dziś tylko nosi liście tu wiatr. To radosny był dzień, gdy zapewniałeś mnie, że nic nie rozdzieli nas już, że co dzień list będziesz słać do mnie.
Szanowni Państwo, chyba nie mylę się z prawdą, jak powiem, że to wydarzenie muzyczne jest jedno z większych wydarzeń zorganizowanych po tak długim okresie lockdownu. Koncert Polski Rock poświęcony twórczości Krzysztofa Klenczona i Czerwonych Gitar to prawdziwa uczta duchowa. W amfiteatrze skupiła o kilkaset ludzi, kilkaset fanów polskiego big beatu, polskiego rocka. Korzystając z tej okazji, proszę Państwa, już dzisiaj chciałabym zaprosić na kolejne nasze wydarzenie spektakularne, tym razem o charakterze historycznym, jakim jest piknik husarski, który organizujemy w dniach 18-19 września. Zapraszamy serdecznie, nie może Państwa zabraknąć.
Proszę Państwa, moje zaproszenie, moje podziękowania, relacje, reportaże z koncertu nie byłyby możliwe bez naszego patrona medialnego, internetowej telewizji pułtuskiej PułtuskNEWS. Bardzo dziękuję.